Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowsze patch notesy, które właśnie pojawiły się na serwerach testowych w A F K Arenie, czyli jeden kropka sto czterdzieści pięć. Generalnie połowa tych patch notesów jest o upiornej galerii, e, czyli teoretycznie mało to będzie interesujące, ale jest to taki rework, dużo się pozmieniało. Ja postaram się na tym filmie coś tam opowiedzieć o tym, tak omówić to, ale takie większe szczegóły raczej muszą zaczekać, jak to już się pojawi na serwerach testowych czy tam głównych. Według mnie, według mojej osobistej opinii, Upiorna Galeria to jest największy niewypał tej gry. Były już takie rozgrywki, które się ludziom nie podobały, a to się to nie podobało, a to się tamto nie podobało, ale chyba nic w tej grze nie dostało takiego hejtu jak Upiorna Galeria. Zdecydowanie najgorszy odbiór miała. Ale lecimy z tematem. Na początku nowa postać i o dziwo będzie to postać Smocza, dawno nie było, ale wtedy mieliśmy kilka naraz, więc nie ma co się dziwić. Więc będzie to smocza postać ze smoczej frakcji Melion Warden of Order. No i będzie dostępna arena prób dla tej postaci standardowo. No i kolejne podpunkty są właśnie o upiornej galerii. Dodano całkowicie nowy efekt do gry, jeżeli chodzi o system kolekcji, Arcane Blessing. No i kiedy ten Arcane Blessing będzie aktywny, no to może zostać otwartych kilka slotów w danej kolekcji. Od razu mówię, że to będzie prawdopodobnie działało na takiej samej zasadzie jak artefakty, że macie jakąś kolekcję, jakiś itemek z kolekcji, no i tam będzie można wsadzić osiem różnych postaci, że tak to ujmę dziwnie. No i właśnie tutaj mamy napisane, że będzie można założyć tę samą kolekcję kilku bohaterom naraz. No i liczba otwartych miejsc w takiej kolekcji będzie zależała od liczby użytych legendarnych totemów na tego typu kolekcję, czyli jeżeli jeden item mamy, to w zależności od tego, ilu użyliśmy legendarnych totemów, tyle będzie miało to miejsca. No tak jak mówię, trzeba to zobaczyć tak naprawdę w akcji, jak już wejdzie na serwery testowe czy tam główne. Maksymalnie będzie osiem miejsc w każdej kolekcji dostępnej w grze. Po tej aktualizacji automatycznie otworzą się miejsca, że tak powiem, w kolekcjach, które już posiadamy. Czyli to będzie działało wstecz, czyli po prostu wszystkie kolekcje, które zdobyliśmy, będą miały otwarte dodatkowe miejsca. No i ile tych miejsc będzie, będzie zależało od użycia legendarnych totemów, jak już wspominałem. No i mamy nową kompletnie funkcję po raz kolejny. Collection Recasting. No i wychodzi na to, że to będzie coś To będzie jakiś przedmiot chyba, tak? Bo mamy tutaj e, następujące informacje. Gracze będą mogli użyć Recasting Elixirs, coś takiego. Więc nie wiem, to będzie jakiś zwój czy coś w tym stylu. No tak jak mówię, no trzeba poczekać, aż to wejdzie. No i będzie można zamieniać umiejętności mityczne, czyli czerwone, jak rozumiem, na kolekcjach z minimum trzema umiejętnościami. Kiedy otrzymasz legendarne totemki właśnie z losowań, czy na przykład ze zwojów i tak dalej, i tak dalej, to też dostaniesz, i tutaj znowu się pojawia ta nazwa, Recasting Elixirs, czyli no nie wiem, wydaje mi się, że to będzie jakiś przedmiot, no i po tej aktualizacji wszystko będzie działało też wstecz, czyli też dostanie się Recasting Elixirs, tak to się nazywa, na maila, z tego co widzę. Też to działa wstecz, żeby nie było. Tak jak mówię, no jak już to wejdzie, to ja coś na pewno z tego nagram prawdopodobnie, jak to wygląda ten przedmiot, co on robi i tak dalej. No i tutaj mamy też zmiany usprawnienia, tak to jest ujęte w eksploracji. No i zaszły zmiany, jeżeli chodzi o totemy, a dokładniej efekty totemów. Jeżeli będziemy eksplorowali upiorną galerię z Energy Riptide i Valiant Attack, no to są prawdopodobnie jakieś totemy, to jeżeli ilość skill level plus jeden, czyli to jest ta taka najlepsza, najbardziej pożądana umiejętność w totemach, to jeżeli to nie przekroczy liczby, która maksymalnie mogła zostać wytworzona w obecnej eksploracji, to wtedy odnawianie energii i szansa na trafienie krytyczne, te umiejętności uzyskane z totemów nie zostaną zastąpione przez umiejętność plus jeden właśnie, przez tę umiejętność. Strasznie to wszystko pogmatwane, na ten moment przynajmniej. Ja wiem, że niektórzy pewnie wszystko rozumieją, ale na ten moment jest to wszystko troszkę pogmatwane. No i zostały też yy, zmienione szanse na wystąpienie wydarzeń w upiornej galerii. Jak tam się poruszamy, to są różne wydarzenia i tak dalej. Zmniejszono szansę na aktywowanie kombinacji. To chodzi o to połączenie trzech tam runek w jedną. No i to będzie dotyczyło niższych poziomów upiornej galerii, czyli na początku będzie tego mniej po prostu, tego łączenia. A to jest akurat na plus, jakby nie patrzeć. No i tutaj mamy znowu kolejne zmiany, jeżeli chodzi o kolekcję. Na ekranie kolekcji po prostu. Tylko kolekcje dla danej klasy będą wyświetlane, czyli chyba po prostu można sobie zaznaczyć, nie wiem. I tutaj druga nowość jest odnośnie buffów, ale nie do końca rozumiem, o co tutaj chodzi. Jeżeli dostaniemy jakieś tam zwoje umiejętności, to tylko one będą dostępne, wyświetlane. No i mamy jeszcze ostatnią.
Na zmianę strasznie tego dużo, prawie całe patch notesy o kolekcjach, no ale mniejsza o to. Dodano nową funkcję zarządzania kolekcjami do torby, do naszego plecaka. Kolekcje, które możesz po prostu zmieniać i zapisywać. No będziesz mógł to robić po prostu dla kolekcji artefaktów, na to wychodzi. Kiedy ta funkcja zostanie włączona, bo będzie można ją włączyć prawdopodobnie w opcjach, no to mamy ten ekranik przygotowania do walki, gdzie umieszczamy postacie i tak dalej. No to tam tak naprawdę będzie używana ostatnia kolekcja, której używaliśmy na danej postaci. No i jeżeli to wyłączymy, to wszystko będzie działało po prostu po staremu. Już przechodzę dalej, bo po prostu chcę przejść dla tych bardziej fajnych rzeczy, bo upiorna galeria to dla mnie największy niewypał, no ale już się powtarzam. Przejdźmy zatem do innych rzeczy. W końcu, nareszcie. Nowa runda wyprawy w głąb otchłani, czy też Skarbca Czasu. To na pewno ucieszy wiele osób. Dostępne po ukończeniu rozdziału piętnastego można się zapisać. Dodano nową mapę o nazwie Deszczowy Las, z tego co widzę. Każdy gracz będzie zaczynał z tego samego miejsca, następnie będzie podróżował po lądzie oraz pływał gdzieś tam po morzach i oceanach. Będzie trzeba zdobywać artefakty, no i walczyć z ostatnim bossem standardowo. Nowy finalny boss, ostateczny Osivorous Spore. No i gracze będą mogli z nim powalczyć, jak dotrą do miejscówki o nazwie Skeletal Garden. No i tutaj, jeżeli chodzi o tę wersję, czyli jeden kropka sto czterdzieści pięć, to ten skarbiec czasu będzie miał rankingi, ale nagrody za rankingi nie będą dostępne. Dodano nowe artefakty Purifying Orb i Phantom Beckoner Doll, które będą osłabiały ostatniego bossa, chociaż będą osłabiały bardziej umiejętności ostatniego bossa, kiedy zostaną aktywowane. No i zmieniono tutaj atrybuty przeciwników, ale tutaj nie ma nic podane, trzeba zajrzeć do gry. Trzeci etap, mamy w końcu darmowego Hildwina, że tak to ujmę, bo można to w ten sposób ująć. No i będzie można trzecią kopię darmowego Hildwina odebrać, po prostu robiąc skarbiec czasu i będzie trzeba zdobyć tytuł barona, żeby po prostu otrzymać darmową kopię. Dodano nową legendarną podróż cudów, legendarny epos to się nazywa dokładnie bodajże. Dla Belindy Spark of Hope o nazwie Glorious Dawn, no i można sobie podejrzeć już, jak to wygląda na moim kanale, bo tą mapkę nagrywałem. Poetycki Pop Quiz wraca dwudziestego ósmego czerwca na serwerach testowych. Ja się bardzo cieszę, bo to jest mój ulubiony event, o którym wspominałem już wielokrotnie.
Nowy sezon Mglistej Doliny zaczyna się trzeciego lipca na serwerach testowych, parę dni później na serwerach głównych. Bardzo fajne zmiany, jeżeli chodzi o Labirynt Arkanów. Mamy, jak wiecie, pominięcie dwóch pierwszych pięter i będzie można pominąć teraz to szybciej. Już mówię, o co chodzi. Także przede wszystkim wymagania zostały zmniejszone dla pomijania dwóch pierwszych pięterek na Labiryncie Arkanów. Początkowo, jak to wprowadzili, trzeba było ukończyć rozdział trzydziesty ósmy. Teraz wystarczy ukończyć rozdział trzydziesty, czyli troszkę szybciej będzie to odblokowane. No i gracze, którzy ukończyli rozdział trzydziesty, przeszli rozdział trzydziesty, a dodatkowo wyczyścili trzecie piętro tego lepszego labiryntu dziesięć razy. Po aktualizacji odblokują możliwość po prostu pomijania piąterek na labiryncie. To są dwa właśnie wymagania. No i tutaj małe zmiany, jeżeli chodzi o zadania, bo mamy zadanie, to bardziej dla początkujących graczy lub takich po prostu powiedzmy, że w środku przygody. No to mamy takie zadanie, że trzeba ukończyć Labirynt Arkanów i dostajemy po prostu żetony labiryntu. Od teraz, jak założycie po prostu drużynkę z innymi graczami i sobie ktoś inny tam ukończy, a my po prostu yy, zrobimy, powiedzmy, że tak jakby powtórkę. No czyli po prostu ktoś inny zrobi, a my z tego skorzystamy. To też będzie zaliczało do tego zadanka bardzo fajnie. No i nowy rozdział sześćdziesiąty siódmy o nazwie Phantom Lighthouse. No i rozdział sześćdziesiąty szósty będzie troszkę łatwiejszy, więc już przechodzimy do skrótu wydarzeń, że tak powiem. Nowa postać smocza, Melion, Warden of Order. Te zmiany, jeżeli chodzi o upiorną galerię, no nie będę powtarzał się drugi raz, bo to było i tak problematyczne. Wyprawa w głąb otchłani, Skarbiec Czasu powraca z małymi zmianami. Darmowa kopia Hildwina będzie dostępna ze Skarbca Czasu. Nowa legendarna podróż cudów dla Belindy, Spark of Hope. Nowy poetycki pop quiz, bardzo fajny event. Nowa Mglista Dolina, nowy sezon Mglistej Doliny właśnie wraca. Zmiany, usprawnienia, jeżeli chodzi o Labirynt Arkanów, a dokładniej pomijanie dwóch pierwszych pięter. Nowy rozdział sześćdziesiąty siódmy. No i tyle. Według mnie bardzo fajne patch notesy. Upiorna galeria to jest, powtarzam się już któryś raz na tym filmie, mega nie wypał, więc nie wiem, czy to jest w ogóle do uratowania. Mogą usprawnić, ale nie wiem. No, chciałbym powiedzieć, żeby to usunęli w ogóle, ale nie wiem, czy to miałoby sens, chyba nie, bo ludzie pewnie pokupowali jakieś tam totemy za prawdziwe pieniądze i by się wściekli. Ale upiorna galeria według mnie, według mojej osobistej opinii nie powinna w ogóle nigdy znaleźć się w tej grze. Bardzo fajne eventy, Skarbiec Czasu dla osób, które lubią Skarbiec Czasu. Nowa smocza postać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie dodają ich tak często, więc spoko. Ale radziłbym się wstrzymać ze zwojami, bo nie wiem, czy to będzie postać typu Hildwin i Gwyneth, czy taka raczej zwykła, prawdopodobnie raczej zwykła, zobaczymy. Życzę wam miłego, przyjemnego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.